Bardzo dziękuję, że mogę dzisiaj mówić do widzów i do czytelników portaliku24. To bardzo taki, widzę, aktywny portal, który na bieżąco informuje mieszkańców o ważnych sprawach i cieszę się, że mogę powiedzieć o końcówce kampanii naszego kandydata, kandydata Prawa i Sprawiedliwości, ale nie tylko. Myślę, że okaże się w drugiej turze, że większości Polaków. Chcę podsumować kampanię, w tym kampanię w Jeleniej Górze. Wiecie Państwo, że Andrzej Duda był w Jeleniej Górze, że spotkał się z mieszkańcami, że został entuzjastycznie przyjęty i to było bardzo dobre spotkanie. Też tutaj grupa wolontariuszy skupiona wokół mojego biura, wokół Komitetu Prawa i Sprawiedliwości przez cały czas organizuje kampanię, rozdaje ulotki, rozdaje gazety. Jesteśmy aktywni, mając nadzieję, że Andrzej Duda wygra te wybory. Przed nami pierwsza tura i myślę, że to z tym chcę też zwrócić się do mieszkańców Jeleniej Góry, głównie Jeleniej Góry, ale też wszystkich, którzy wchodzą na ten portal, żeby po prostu pójść do wyborów i głosować. Jeżeli zostaniemy w domu, jeśli nie zagłosujemy, to wybiorą za nas inni, wybiorą takiego kandydata, jakiego będą chcieli. Chcę też powiedzieć, że w ostatnich dniach była pikieta w sprawie uczciwych wyborów. W czasie tej pikiety apelowaliśmy do Państwa, żebyście się zaangażowali, żebyście byli mężami zaufania. Możecie być z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, ale możecie z każdego innego też ugrupowania, po to, żeby ludzie, którym zależy na uczciwości wyborów, pracowali i żebyśmy mieli przeświadczenie, że te wybory oddają nasze preferencje wyborcze. Ale ja przed sobą mam list naszego kandydata Andrzeja Dudy, kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i chciałabym Państwu, pozwolicie, ten list przeczytać. Jest to list skierowany do wszystkich Polaków, ale też szczególnie tutaj chcę ten list skierować do mieszkańców Jeleniej Góry i naszego regionu. Szanowni Państwo, już wkrótce wspólnie będziemy podejmowali decyzję, kto przez następne 5 lat będzie sprawował zaszczytny, ale i niezwykle zobowiązujący urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W trakcie kampanii spotykałem się z Państwem na setkach spotkań. Uścisnąłem tysiące Waszych rąk. Usłyszałem tysiące miłych słów, które każdego dnia dodają mi siły w staraniach o lepszą przyszłość kraju. Te spotkania były i są dla mnie niezwykle cennym doświadczeniem. Rozmawialiśmy o najważniejszych dla Polski i Polaków sprawach, o waszych troskach i nadziejach. Wszędzie słyszałam podobne opinie. Martwimy się o przyszłość naszą i naszych dzieci. Chcemy się czuć bezpiecznie. Chcemy wreszcie godnie żyć w naszym kraju. To są troski wielu polskich rodzin, milionów naszych Polaków.
To wasze opinie i uczucia są dla mnie drogowskazem tego, co należy w pierwszej kolejności zmienić w kraju. Wniosę ustawę przywracającą poprzedni wiek emerytalny i ustawę podnoszącą kwotę wolną od podatku. Będę stał po stronie utrzymania polskiej waluty tak długo, jak to będzie konieczne, by Polacy mogli żyć godnie i bezpiecznie. Będę bronił polskiej ziemi przed wykupem, a państwowych lasów przed prywatyzacją, wyprzedażą. Będę aktywnie działał na rzecz odbudowy nowoczesnego polskiego przemysłu, dającego Polakom miejsca pracy i godne wynagrodzenia. Jeśli obdarzycie mnie zaufaniem i powierzycie zaszczytną funkcję prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, zapewniam, że będę aktywnie i energicznie pracował na rzecz rozwiązania problemów, którymi codziennie żyją Polacy. Będę prezydentem dialogu. Prezydentem, który ten dialog inicjuje, który słucha ludzi i jest mądry także ich mądrością. Chcę sprawiedliwej Polski, państwa, które jednakowo traktuje wszystkich obywateli. Bycie prezydentem to zaszczyt, a przede wszystkim obowiązek godnego reprezentowania Polski i Polaków za granicą. Wraz z żoną będziemy parą prezydencką, z której będziecie mogli być Państwo dumni. Uczynię wszystko, by być prezydentem całego narodu, wszystkich Polaków. Będę działał na rzecz dobra wspólnego, a nie tej czy innej partii politycznej. Będę działał na rzecz silnego, niepodległego państwa, które szanuje swoich obywateli i ich konstytucyjne prawa. Będę prezydentem, który zadba, byście mogli godnie żyć w bezpiecznym, uczciwym kraju. Moim zwierzchnikiem będzie naród, bo on wybiera prezydenta. Dotrzymam tego słowa. W dniu wyboru prezydenta Rzeczpospolitej proszę o Państwa głos. Z wyrazami szacunku, Andrzej Duda.
Pani poseł, no wiadomo, że młodzi ludzie tutaj bardzo są ważni, będą decydować w przyszłości o losach kraju. Co Andrzej Duda ma dla nich, dla młodych ludzi i dla młodych rodzin?
Tak, ja się zgadzam tutaj z Pana pytaniem, że to jest bardzo ważne. Sama mam syna, który mogę powiedzieć, że jeszcze jest młodym człowiekiem i patrząc na jego problemy, problemy mieszkaniowe, na to, że mimo że ciężko pracuje, nie stać go, żeby kupić mieszkanie bez jakiegoś kolosalnego kredytu, myślę, że sprawy młodych ludzi trzeba rozwiązać i Andrzej Duda będzie aktywnym prezydentem, jeśli chodzi o sprawy młodych ludzi. Przede wszystkim stworzymy i będzie inicjował Narodowy Program Wspierania Zatrudnienia, tak aby młodzi ludzie mogli mieć pracę, godną pracę. Ale dzisiaj nawet jak ktoś ma pracę, to bez pomocy rodziców nie jest w stanie kupić mieszkania, nawet dostać tego mieszkania na kredyt. A więc trzeba stworzyć taki program mieszkaniowy, który pozwoli, na przykład program mieszkań na wynajem, które młodzi ludzie będą mogli wykupić, czyli jakby wynajmować, a jednocześnie przy niedużych ratach te mieszkanie spłacać.
Praca i można powiedzieć mieszkanie to są podstawowe rzeczy, żeby wspierać też rodzinę, bo wspierając młodych ludzi i możliwość pracy i mieszkania też to są działania na rzecz rodziny. Dzisiaj młodzi ludzie nie zakładają rodziny. Dlaczego? Ktoś powie, że to jest taka moda. Nieprawda. Jeśli zobaczymy na Polaków w Anglii, to oni tam zakładają rodziny. Dlaczego? Bo czują się bezpiecznie, bo wiedzą, że będą mogli zapewnić swoim dzieciom byt. Tutaj w Polsce młodzi ludzie nie czują się bezpiecznie, mają obawy, czy zapewnią swoim dzieciom byt, dlatego też nie zakładają rodziny. Naszemu państwu grozi wyludnienie, naprawdę zniknięcie z mapy, jeżeli i po prostu nas nie będzie, jeśli nasze dzieci, nasze wnuki nie będą miały dzieci i to stracone całe pokolenie. Jest program zatrudnienia, jest program mieszkań. Oczywiście sam prezydent tego nie zrealizuje. Musi to zrealizować z rządem, który chce wspierać, pomagać ludziom.
Co państwa kandydat w sprawie obronności by zrobił właśnie w tej kwestii?
Znaczy ja po pierwsze, pozwoli pan redaktor, że odpowiem, ja nie jestem w Komisji Obrony Narodowej, więc w szczegóły uzbrojenia nie będę wchodzić, natomiast powiem, jaką my jako Prawo i Sprawiedliwość prezentujemy w sprawie bezpieczeństwa państwa politykę. To jest kilka sfer. To oczywiście to jest sfera polskiej armii. Dzisiaj mamy w wyniku takiej, a nie innej reorganizacji armię, która się może zmieścić na Stadionie Narodowym, tak? I czy ona jest nawet dobrze wyszkolona, śmiem w to wątpić. Musi być dobra, dobrze wyszkolona armia, musi być dobry przemysł i przede wszystkim musi być Polska silna gospodarczo. A przede wszystkim też musi być rząd, który prowadzi mądrą, w imieniu narodu, stawiającą na godność narodową politykę, bo jeśli my jesteśmy taką brzydką panną na wydaniu, która musi się wszystkim podlizywać, to wtedy naprawdę na scenie międzynarodowej się nie liczymy. Ja przypomnę, że świętej pamięci Lech Kaczyński, a Andrzej Duda powiedział, że będzie kontynuował jego politykę, chciał tutaj instalacji bardzo poważnego systemu antyrakietowego, które by spowodowało, że NATO będzie silnie z nami związane, że Stany Zjednoczone będą silnie z nami związane, że będą zmuszone do tego, żeby gdyby się coś stało, stanąć po stronie Polski, podjąć działania. Ja mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale dzisiaj kim jest Putin, każdy widzi, że była błędna polityka międzynarodowa uległości i resetu wobec Rosji prowadzona.
Co by pan powiedział wszystkim wyborcom, którzy wahają się, czy iść, czy nie iść, czy głosować, czy nie głosować? Jak ważne to jest to głosowanie?
Na pewno iść należy, dlatego że mamy taką tendencję do narzekania. Ale jeżeli nie pójdziemy do wyborów, nie zagłosujemy, to wybiorą za nas inni. A zatem, jeśli chcemy mieć realny wpływ na to, co się w kraju dzieje, to należy i zagłosować.
Popiera pan Andrzeja Dudę. Dlaczego? Dlaczego uważa pan, że ten kandydat właśnie będzie dobrym prezydentem Polski?
Uważam, że Andrzej Duda jest najlepiej przygotowanym spośród wszystkich kandydatów, biorąc pod uwagę jego dotychczasowe doświadczenia. Oczywiście trzeba też brać pod uwagę, że prezydent Komorowski ma pierwszą kadencję za sobą, ale już po kampanii widać choćby to, że kampania Andrzeja Dudy o wiele bardziej merytoryczna była. Andrzej Duda, spotykając się w różnych częściach kraju, bo miałem okazję śledzić jego kampanię nie tylko na naszym terenie, widać było za każdym razem jego dobre przygotowanie. To, że mówił zarówno o sprawach, które jego zdaniem istotne są ogólnie dla rozwoju Polski, ale także o lokalnych problemach nurtujących mieszkańców poszczególnych terenów. Widać tutaj było, że stara się jak najlepiej przygotować do tego i poznać także te specyficzne problemy, którymi żyją Polacy w różnych częściach kraju.